Księgi Rodzaju. Gdy Izaak zestarzał się i jego oczy stały się tak słabe, że już nie dowidział, zawołał na Ezawa, swego starszego syna: Synu mój. A kiedy ten odezwał się: Jestem, Izaak rzekł: Oto zestarzałem się i nie znam dnia mojej śmierci. Weź więc teraz przybory myśliwskie, twój kołczan i łuk. Idź na łowy i upoluj coś dla mnie. Potem sprzyrządź mi smaczną potrawę, jaką lubię. Podaj mi ją, abym jadł i abym cię błogosławił, zanim umrę. Rebeka słyszała, co Izaak mówi do swego syna, Ezawa. Gdy więc Ezaw poszedł już na łowy, aby przynieść coś z upolowanej zwierzyny, Rebeka wzięła szaty Ezawa, swego starszego syna, najlepsze, jakie miała u siebie. Ubrała w nie Jakuba, swojego młodszego syna, i skórami koźląt owinęła mu ręce i nieowłosioną szyję. Po czym dała Jakubowi ową smaczną potrawę, którą przygotowała, i chleb. Jakub, wyszedłszy do swego jego ojca, rzekł: Ojcze mój. A Izaak: Słyszę, który ty jesteś, synu mój. Odpowiedział Jakub ojcu: Jestem Ezaw, twój syn pierworodny. Uczyniłem, jak mi poleciłeś. Podnieś się, siądź i zjedz potrawę z upolowanej przeze mnie zwierzyny i błogosław mi. Izaak rzekł do syna: Jakże tak szybko mogłeś coś upolować, mój synu? A Jakub na to: Pan, Bóg twój, sprawił, że tak mi się właśnie trafiło. Wtedy Izaak rzekł do Jakuba: Zbliż się, abym dotknąwszy ciebie, mógł się upewnić, czy to mój syn Ezaw, czy nie, czy nie. Jakub przybliższy się do swojego ojca Izaaka, a ten, dotknąwszy go, rzekł: Głos jest głosem Jakuba, ale ręce rękami Ezawa. Nie rozpoznał jednak Jakuba, gdyż jego ręce były owłosione jak ręce Ezawa. A mając udzielić mu błogosławieństwa, zapytał go jeszcze: Ty jesteś syn mój, Ezaw? Jakub odpowiedział: Ja jestem. Rzekł więc Izaak: Podaj mi, abym zjadł to, co upolowałeś, synu mój, i abym ci sam pobłogosławił. Jakub podał mu i on jadł. Przyniósł mu też i wina, a on pił. A potem jego ojciec Izaak rzekł do niego: Zbliż się i pocałuj mnie, mój synu. Jakub zbliżył się i pocałował go. Gdy Izaak poczuł woń jego szat, dając mu błogosławieństwo, mówił: Oto woń mego syna, jak woń pola, które pobłogosławił Pan.
Niechaj Tobie Bóg użyczy rosy z niebios i żyzności ziemi, obfitości zboża i moszczu winnego. Niechaj Ci służą ludy i niech Ci pokłon oddają narody. Bądź panem Twoich braci i niech Cię pokłon oddają synowi Twej matki. Każdy, kto będzie Ci złorzeczył, niech będzie przeklęty. Każdy, kto będzie Cię błogosławił, niech będzie błogosławiony. Oto Słowo Boże.
Śpiewajcie Panu, bo nasz Pan jest dobry. Śpiewajcie Panu, bo nasz Pan jest dobry. Chwalcie imię Pana, chwalcie pańscy słudzy, którzy stoicie w domu Pana, na dziedzińcach domu Boga naszego. Śpiewajcie Panu, bo nasz Pan jest dobry. Chwalcie Pana, bo Pan jest dobry. Śpiewajcie Jego imieniu, bo jest łaskawy. On bowiem wybrał sobie Jakuba, na własność wyłączną wybrał Izraela. Śpiewajcie Panu, bo nasz Pan jest dobry. Wiem, że Pan jest wielki, że nasz Pan jest nad wszystkimi bogami. Cokolwiek spodoba się Panu, uczyni na niebie i na ziemi, na morzu i na wszystkich głębinach. Śpiewajcie Panu, bo nasz Pan jest dobry. Alleluja, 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 alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja. Moje owce słuchają mego głosu. Ja znam je, a one idą za mną. Alleluja, alleluja, alleluja.
I do cienia.
Pan z wami.
Duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Po powrocie Jezusa z krainy Gadareńczyków podeszli do Niego uczniowie Jana i zapytali: dlaczego my i faryzeusze dużo pościmy, twoi zaś uczniowie nie poszczą? Jezus im rzekł: czy goście weselni mogą się smucić, dopóki Pan młody jest z nimi? Lecz przyjdzie czas, kiedy zabiorą im Pana młodego, a wtedy będą pościć. Nikt nie przyszywa łaty z surowego sukna do starego ubrania, gdyż łata obrywa ubranie i gorsze staje się przedarcie. Nie wlewają też młodego wina do starych bukłaków. W przeciwnym razie bukłaki pękną, wino wycieka, a bukłaki przepadają. Ale młode wino wlewają do nowych bukłaków. A tak jedno i drugie się zachowuje. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.